Witam wszystkich czwartego listopada, pięć kilometrów od domu i już lisa trafiłem. Niestety czaszkę ma zniszczoną, zupełnie ro-, rozjechaną, ale futro jest w całkiem dobrym stanie. Nie ma żadnych rozdarć. Tutaj nogę ma przebitą, widoczna kość. Tutaj trochę włos wydarty, ale to, to jest z czego. Poza tym jest w dobrym stanie. Szczególnie mi chodzi o futro. Zawinę go w worek, zostawię tutaj ukrytego pod gałęziami. Zabiorę go w drodze powrotnej. A tam mam jeszcze kawałek drogi do sprawdzenia. Zatrzymałem się, bo tam mi coś mignęło koło znaku, jakiś ptaszek. Bażant. Ciekawy. A, świeży. Kura. Jak świeża, to bierzemy, będzie pieczeń. Teraz jest chłodno, to się dobrze zachowują. Nawet jak poleżą te, ten jeden, dwa dni. Robi się ciemno. Jestem z powrotem w miejscu, w którym w południe, w południe znalazłem lisa. Idę teraz zobaczyć. Leży tam, gdzie go zostawiłem. Tutaj w tym chruście. No już nic nie widać. Nie. To było tutaj chyba. Chyba tu. Tutaj albo tam dalej. Nie. Zaraz.
Nie no, ale defekt go nie będzie. A nie jest. Już się bałem, że coś go jakoś przypadkowo znalazł. I grzybiarz czy ktoś, ale nie jest ten worek. Jest tutaj. O. Dobra. Idę tu. Gdzie rower stoi. Ładuję go do sakwy i wracam do domu. Już mi się nie chce nic dzisiaj robić. Jest trochę więcej światła. O. Już jest ciemno. Telefon już nie ostrzy. O, jest. I to był całkiem przyzwoity dzień. Nie dlatego, że te zwierzęta zginęły, ale dlatego, że znalazłem je świeże. Czyli można je jeszcze spożytkować. Z lisa ściągnąć skórę, a bażanta upiec i zjeść. Bo gdyby te sztuki były nadgniłe, to już, to już koniec. To tak zmarnowałyby się. A tak to zawsze można powiedzieć, że ich śmierć nie poszła na marne. Idę tutaj kawałek do drogi. Nie chcę mi się ładować przez ten rów, on jest dość głęboki. No to pójdę prosto, zaraz tutaj skręcę w prawo i prosto do domu. Niecałe cztery kilometry do domu mam także. Teraz w listopadzie jest dobrze zbierać, bo muchy tak nie atakują. W związku z tym nie ma białych robaków na zwłokach. I obywa się bez tych wszystkich obrzydliwości.